بناؤنی ویڈیو جی۔
Było odprawienie się przy bagażu, pokazanie wizy, potem do bramki, no i w drogę. Ciekawe, witajcie kochani. Jest nieprzesunięty zegarek, jest 20, o jest, porządek. Jest za 21 w nocy i czekamy na mojego męża przylatującego z Anglii do nas. Mój tato właśnie po niego pojechał, ja musiałam zostać, no bo czekam, jestem z dziećmi z domu. Robię mu omleta, bo powiedział, że jest głodny przed wystartowaniem, a po wystartowaniu to już w ogóle pewnie jest mega głodny. Więc chciałam powiedzieć, lot nie wiadomo jakie będzie miał opóźnienie. Wystartował z 43 minutami opóźnienia, więc <laughs> nieciekawie, ale niby pokazuje, że będzie na czas. To się okaże. W każdym bądź razie w planach jest omlet na cebulce, papryce, pomidorach i kiełbasce białej. No, taki plan, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja sobie pokroję, wszystko uszykuję, a jak już będą pod blokiem, to wstawię. Właśnie dzwonił, że jest teraz ten czas planowego przyjazdu, ale samolot ma opóźnienie, będzie o 1:40, czyli ma 50 minut opóźnienia. No i ogólnie było tak, że wiedzieliśmy, że on wystartował później, ale na stronach, jak śledzisz loty, pokazywało, że będzie planował, więc myśleliśmy, że nadrobi. No ale widocznie nie. I teraz sprawdzaliśmy to przed wyjściem mojego taty, no ale nie było. Było, że planowo ma być. No a teraz pokazuje, że już jest, że jest 1:40. No i <laughs> trochę ta poczeka, no cóż. Mówi się, znaczy, no, mówi się, że to nie mamy wyjścia, nie? Tak to już jest, ale no niby wiedzieliśmy, że jeszcze 40 minut opóźnienia, ale ta strona jednak nas, że tak powiem, przekonała, żeby jechać wcześniej, że może będą na czas. No cóż, człowiek uczy się na błędach, ale z drugiej strony, wiecie, jakby pojechał tata <clears throat> co, pół godziny później, nawet godzinę później, aby nie było tego opóźnienia, no to wtedy gorzej, nie? Mąż już odebrany, jak wylądował o tej 1:40, to potem szybko poszło. Bardzo szybko wyszedł. Mówię, że gdzieś o 10 minut od wylądowania już był z moim tatą, więc to dosyć szybko. W każdym razie zaraz będą. A tutaj robię omleta. Mówię, że jednak nie musi, może być jakaś kanapka czy coś, ale już jestem tu naszykowana, więc będzie omlet. <laughs> Nie ma wyboru. Nie ma, że boli. Trzeba jeść, jak jest gotowe. Mam nadzieję, że nie rozwala tego omleta. <laughs> Jej jeszcze nie ma. To się rozwalił obracając, ale był gruby. On są, więc akurat na czas. Mój omlecik jest gotowy. Winda przyjechała. Winda. Winda. Dzień dobry. <laughs>
My block.
O, chowanego nosa ma.
Uh-huh.
You can smell? Intense.
You call it is
Tak.
good. Dziękuję.
Looking good. I mean, it's not that way.
I'm all pink. <laughs> Pink. <laughs> He's here?
Yeah.
Yeah. What you was telling him a story?
I was telling him by the rabbit.
Mm-hmm. And you, what you tell him?
About nothing.
<laughs> You just hug him?
Yeah.
Mm. Naya, quietly.
I'm naked.
Okay, which one you like? You like it?
Mama, that's the nappy on.
Arvis. <laughs> Yeah.
Mommy,
Yes.
can you show us when you were a baby in okay?
When I was a baby. Okay, when I change my clothes, then I show you, okay? Poniedziałek wybieram się do mojej babci drugiej. Dzieci się szykują do samochodu. Mój mąż prowadzi, mama z nami jedzie. Fajne drogi były, jak jechaliśmy do Karpacza. <laughs> A nice road was when we was going to Karpacz.
No. Nie, a tu teraz to, jak żeśmy właśnie jechali, jak był śnieg.
Nie, jak do babci Jadzi jechaliśmy o tej ostatniej.
And I put the speed as well, right?
No.
<laughs>
Doing 140.
Aha.
Check on I'm doing 140 there now. Do that now.
Jest 140.
Yeah.
A to foto to. <laughs>
Nie, no 140 nas można jechać.
Go on the slow road, boy. You are not driving fast enough for Poland. <laughs>
Looks like it, yeah. Yeah, crazy people. It is, yeah.
Co, mrugał?
No mrugał go, poganiał go, a on jechał ile? How much he had?
National speed is 140, yeah? And I'm going on 140, and he's still flashing me, bloody idiot.
Mówi, że jedzie 140, a oni jeszcze poganiają go.
No bo on jeszcze szybciej jechał.
And to be on the speed.
I have to be a speed. This is why the speed is.
Speed is for reason.
And later they complaining all the drones have holes. <laughs>
Chciałem ci powiedzieć, że on za nami następny pospieszny jedzie.
So another will be rushing you. <laughs>
Yeah, another white one coming behind, idiot.
What speed he is coming?
He's talking about 160.
<laughs> Give him space.
Jak to mówią, głupiemu trzeba ustąpić.
Ile będzie?
Don't worry, I'm not driving more than 40. Doesn't matter. No, it's only a small car.
Good, good, good.
It's only 1 liter.
Look, kolejny. <laughs> Another one.
No, I understand that is a big car, but that is a small car. Why is driving 150? They're just going to kill the car, that's all.
No lubią szybko jeździć.
No, w Polsce lubią szybko jeździć. In Poland they like to drive fast. <laughs> Oh. Turbo speed, Arvi, it's turbo speed. Very fast. Ah!
Look how fast he is. So fast. <laughs> Okay. Okay. Is your reaction? <laughs>
Like this, are we?
Do like daddy. <laughs> Bardzo ładnie jest. Jak mój mąż prosi mnie, żebym nagrała, to jestem jak za bardzo za. <laughs> When my husband asking for video, no mind. <laughs>
Nie, ja ci powiem, że naprawdę jest tak pięknie. Jeszcze teraz jeszcze nie kwitną, ale jak
No, when he's under 40, no, 130.
Okay.
No.
No, we're not proving that.
Yeah.
u nas widzisz, lasy są takie ładne.
Vicky's sister live in Germany.
Oni testy śpiew, biegnę wolną dróżką, co pośród gór się pnie.
Listen.
To pod jarzębiną dwóch chłopców czeka mnie. Jarzębino czerwona, któremu serce dać. Jarzębino czerwona, biednemu sercu dać.
Go to babcia. Słuchaj, budząc koguta po cichu, ko, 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 ko.
Budząc koguta po cichu, budząc koguta po cichu.
I'm hungry. In a minute. We're gonna go after this, okay?
Która to usłyszała.
<laughs> O. Ko, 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 takim przytulnym kurniku. Brawo! 100 lat.
Niech żyje na 100 lat.
W odwiedzinach byliśmy u babci. Teraz jedziemy do McDonalda i do domu. Czekam tylko na moją mamę, dzieci już zeszły na dół do samochodu. Koniec wycieczki na dzisiaj. Jestem wymęczona. No i teraz tylko imprezka w domu z dziadkami, w sensie z rodzicami <laughs> i ich dziadkami. I spanko. Jest godzina 7. Więc mi się wywaliła. <laughs> Okay, come on, let's go to dziadzia. Come on, come on.
Oh, no.
Kolejarz, go to dziadzia, I said. The wait, dziadzia didn't hear. Dziadek!
Oh.
<laughs>
Say 1, 2, 3.
1, 2, 3.
Zaciągnę tę muzykę.
Are they looking on this photo?
It is. Oh!
Nie?
To ucinam.
Cheese!
Basically, this is working.
Cheese!